Powtarzali: nie proś, nie czekaj, udowodnij. Więc budowałeś siebie mur cegła po cegle, dyplomy, projekty, tytuły. Każda noc zarwana w imię ja. Wierzyłeś, że wolność to brak czyjejkolwiek dłoni, że sukces to podpis tylko jednym pismem. Ale czyj głos uczył cię pierwszych słów? Kto podał ci kubek, gdy choroba gryzła gardło? Ile niewidzialnych palców podtrzymywało twoje kroki? Stoję wysoko, ale nie sam. Moje stopy spoczywają na cudzych ramionach. Nie wstydzę się tego ciężaru, to on trzyma mnie w pionie. Prawdziwa siła to wyciągnięta dłoń, a nie zaciśnięta pięść. Przyjaciel, który słuchał, gdy świat się walił, sprzedawczyni w sklepie, co zna twoje imię, nieznajomy kierowca, który ustąpił w deszczu, byś zdążył. Każde małe nic to belka w konstrukcji, której nie zbudowałeś sam. Nawet twój upór, ta rzekoma niezależność to echo czyjejś wiary w ciebie. Mur samotności pęka od środka, gdy przyznajesz potrzebuję. Nie jest to klęska, to powrót do prawdy. Dłoń wyciągnięta nie znaczy słabości, znaczy, że widzisz drugiego człowieka. Stoję wysoko, ale nie sam. Moje stopy spoczywają na cudzych ramionach. Nie wstydzę się tego ciężaru, to on trzyma mnie w pionie. Prawdziwa siła to wyciągnięta dłoń, a nie zaciśnięta pięść. Nie chcę być samotnym zwycięzcą, wolę być częścią chóru, gdzie każdy głos podtrzymuje drugi. Dziękuję za każdy krok, który zrobiłem cudzym śladem. Dziś mówię głośno, moja droga to nasza droga.